Hej!
Hej!
Witajcie w naszym kolejnym odcinku na kanale.
Patusek M S P.
Tak, dzisiaj będziemy odpakowywały prezenty od naszych kochanych.
Widzów, e, którzy darowali nam.
Tak.
Em, I dla niektórych to jest niewiele tych prezentów, ale naprawdę dla nas to jest bardzo dużo, szczególnie że nasz kanał jest bardzo e, młody, e, bo założyłyśmy go naprawdę całkiem niedawno, a już dostałyśmy prezenty i to nie jest od naszych znajomych, e, bo nigdy nie dostawaliśmy od nich.
W sumie... Dokładnie. Dokładnie.
E, kilka osób nam wysłało, niektórzy e, naprawdę po dużo rzeczy, e, z tego co patrzyłyśmy. I e, dzisiaj będzie taki krótki w miarę odcinek, bo tych prezentów jeszcze nie ma.
Plus miałyśmy też...
Aż tyle tu na dole właśnie też macie, y, że ta dziewczyna nam podarowała prezent.
Tak, ponieważ niektórzy... Mieliśmy też bardzo dużo zapytań o przyjaciół, jednak e, uważałyśmy, że za dużo będzie to zajmowało czasu i odpakowywałyśmy to wcześniej. I tak w ogóle to dla nas jest to bardzo dużo prezentów, dla was może wydawać się to mało prezentów, ale bo nie ma tak jak jakoś ich, nie wiem, pięćdziesiąt <laughs> stron albo coś. Ty, tylko no naprawdę kilka stron, zobaczcie.
I wy nie musicie nam tego wysyłać, ale no bądźmy szczerzy, bardzo miło nam jest.
To są, to nie są jakieś tego pojedyncze osoby, które wysyłają po jednym prezencie, nie, to niektóre są naprawdę.
Na przykład ta żółta laleczka.
I to jest zero jeden, albo to jakaś B B kropka com.
Tak. Tak. E, także przejdźmy do odpakowania. Także najpierw odpakuję Emilka. Każdego, kto nam przysłał, pozdrowimy i em, bardzo będzie nam miło.
I to jest B B kropka com, od B B kropka com.
O, ale ładna.
Ale piękna torba. Miałam ją w liście życzeń.
Tak. Bardzo dziękujemy Bibikom, pozdrawiamy.
Nawet ją... Wszystko będę, wszystko będę ubierać, zobaczymy, co potem z tego wyjdzie śmiesznego.
Tak.
Potem jest ta żółta laleczka zero jeden.
Ta żółta laleczka. I ona sporo prezentów wysłała.
Dokładnie.
O, taki e, topik czarny, bardzo ładny.
To też ładne bardzo. Takie z wycięciami.
Dziękujemy.
Bardzo.
O, ekstra. O, włoski.
O, piękne włosy. Dobra, zakładamy.
Bardzo ładne.
Wow, ale słodko wygląda.
No, i ta kokarda tak pasuje.
No.
Okej, co dalej?
Dobra.
Taki kołnierzyk.
O.
On jest chyba za niektóre levele, ale oczywiście dziękujemy. Ale ładnie wygląda w sumie.
Do tego to tak dziwnie, ale to jakieś
O, takie buciki holograficzne.
bardzo wysokie, no ale dziękujemy.
No, źle się układają na lalce, ale to nie jej wina. O, bardzo ładne włoski.
Tak. Tylko może taki kolorek. I jeszcze jeden prezent od Inka, strzałka osiem osiem, taka bluza. E, tak, i jen, jeszcze, jen, jeszcze są dwie strony, pominęłyśmy je.
Okej.
I taka bluza od e, Inki, strzałka osiem osiem.
Tutaj są jeszcze, zobaczcie jak ja wyglądam. Dobra, kolejne prezenty.
Od B B kropka com.
Kolejne. O, piękne.
O, szpileczki takie.
Piękne. Miałam je chyba też na liście życzeń.
Tak.
Kolejne. O, to też miałam na liście życzeń.
O, bardzo ładne.
O, do torebki ładnie pasują.
Też je mam. Mhm. I do kokardy oczywiście.
Mm. Kolejne też piękne buciki.
O, no i trzy pary butów masz.
<laughs>
A zobaczymy co jeszcze. Yy, buziaczek buzi zero jeden. O, ten sam kołnierzyk.
No.
No to zobaczymy właśnie. Ym,
Dobra.
takie dżinsy.
O. No. Ale wyglądam komicznie.
E, bez przesady. I ostatnie to takie buty wysokie, wi- wiązane, zakryte.
Okej. Dobra, i teraz uwaga, jak wyglądam.
I to jest tyle.
Zaraz wam pokażę, tylko wezmę w ubierz się. Okej, tak wyglądam tutaj ja, o, tutaj. No, z tego nie jestem zadowolona może połączenia, ale ubiorę się z tych wszystkich rzeczy, które dostałam w tej chwili i wam pokażę. W sensie nie wezmę innych rzeczy, tylko to, co zaraz dostałam. Ogólnie to nie podoba mi się to połączenie, ale jak zmienię bluzkę, w sensie no ta bluzka mi tutaj nie pasuje, ale jak zmienię bluzkę na jakąś inną, coś się tutaj poszuka, to jest naprawdę lepiej, nawet takie połączenie.
No, całkiem okej.
Całkiem spoko.
Także wszystkim, którzy wysłali tutaj Emilce prezenty, serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy, naprawdę.
I to dla nas też dużo znaczy, bo inni youtuberowie właśnie mają dużo takich odcineczków.
YouTuberzy.
I właśnie miło nam.
I ogólnie podsumowując, tak wyglądam. I sobie jeszcze animację zmienimy. I tak wygląda.
I tak to wygląda. I teraz przechodzimy do moich prezentów. Także jak widzicie, też mam bardzo dużo prezentów od żółtej laleczki zero jeden.
Okej.
Bardzo nam miło.
Tak.
I otwieram po kolei.
Czyli tutaj jest, o,
O, to jest super. To jest taka bluza i ja ją na liście życzeń miałam. Oczywiście ubieram.
przepiękna różowa, pudrowy róż bluza. Taka w miarę koszula trochę. Ty też nakładasz wszystko?
No tak. Tak.
Ta animacja cię trochę zasłania.
E, takie mam buciki żółte.
Buty. O, ja miałam takie różowe, pudrowy róż.
Białe.
A, białe.
<laughs> Trochę nie pasują. E, mam włoski.
Oj tam, o.
O, bardzo ładne. Fajne. No tak, żółte wszystko stawiam, że będzie, bo żółte prezenty. O, buciki śliczne, dziękuję.
No. No, o, teraz nawet spoko, tylko co.
Szpilki. No.
Um, tutaj trwa, piąty prezent, takie spodenki, bardzo ładne.
O. No.
W ogóle ja ostatnio na żółć się przerzuciłam i bardzo lubię y, ubrania żółte. E, o, piękny topik, bardzo ładny.
Teraz normalnie byś tak mogła być ubrana, tylko ten, ten.
Um, I teraz mamy od buziaczka buzi zero jeden. Tutaj jeszcze strona mi się cofnęła.
Mm.
Um, I e, taki naszyjnik z puzzlem Best Girl. I mam jeszcze od buziaczka buzi zero jeden drugi prezent. Um, takie włoski, bardzo fajne, ładne. Um, no kolor taki średni, ale myślę, że na, będę chodziła. I teraz mam od Banglo dwa. Chyba nie było jeszcze. I są dżinsy z mojej listy życzeń. Bardzo dziękuję. E, Okej.
Kolejna rzecz to... Um, o, buty takie.
Pan... Ale śliczne, ja chciałam, bo one mają imitację skóry węża. E, takie botki e, będą pasowały. I to było od Banglo jedenaście. Chyba jakaś dziewczyna założyła konta trzy różne i po prostu wysyłała nam z tych trzech kont. Nie wiem. Bo mamy Banglo dwa, Banglo jedenaście, Banglo jeden. O, dziękuję bardzo za tą bluzę z listy życzeń.
No i właśnie kolejna jeszcze strona, tylko tutaj trzeba cofnąć. O.
I mamy od y, żółtej laleczki zero jeden jeszcze więcej prezentów. O, mam taką bluzeczkę żółto-biała w paseczki, dziękuję. Um, różowy prezent, o, inny kolor. Um, o, taki topik, pamiętam, że one kiedyś były takie w sklepie za pięćdziesiąt starcoinsów z napisem hashtag celebrate.
No, no.
Pamiętam to.
No coś takiego było.
Ale to było bardzo dawno. Um, I brązowy, o, takie włoski.
Co to są za włosy?
I um, teraz otwieram od Bibicom. Też mi widzę, że jakiś wysłała. O, i to jest taka bluzeczka ze sweterkiem y, obciągniętym y, szary, szaro-białym.
Bardzo ładne.
Y, bardzo ładna, dziękuję. Jeszcze mam od buzieczka buź zero jeden dwa prezenty. O! <laughs> Dziękuję za tej, tą cute monster. Um, no dobra, ale ubiorę.
Oj.
<laughs> O, świetnie. Um, dziękuję. I druga rzecz. O, taka bluza z Coolster biała.
I tyle.
No, dziękujemy bardzo za te prezenty.
Wszystkie
E, I oczywiście zachęcamy do... E,
subskrybowania naszego kanału, bycia na bieżąco.
e, I pamiętajcie, aby obejrzeć nasze poprzednie odcinki e, i zapoznać się z, z, naszym, z naszymi kontami, gdzie macie je opisane w naszym pierwszym odcinku.
Pa!
Pa!